Siemanko YouTube, słuchajcie, nadszedł wspaniały dzień. Dzisiaj mocno i z przytupem zaczynamy ten tydzień, bo gwiazdą dzisiejszego odcinka jest ta piękna samica Super Stripe, dodatkowo z rewelacyjnej linii pasteli, jaką jest Lemon Pastel. Dokładnie, właśnie ta samica dała mi 10 pięknych jaj, które dzisiaj właśnie będziemy nacinać. Ale żeby podkręcić trochę emocje, to właśnie to jest samiec, który jest ojcem maluchów, które zaraz będziemy wydostawać z jajeczka, będziemy nacinać, będziemy je oglądać. Co jest ważne, to to, że o tym samcu był już cały odcinek. Powaga, cały odcinek, bo tutaj będziemy teraz potwierdzać geny. A jeżeli chcecie sobie przypomnieć ten odcinek, jeżeli go nie oglądaliście, no to na końcu tego filmu oczywiście będziecie mieli odnośnik.
Shall we begin? Let's begin now.
Bardzo ważną sprawą jest to, że ta samica, czyli Super Stripe z rewelacyjnej linii Lemon Pastel, jest genem super. To znaczy, że wszystkie młode, które zaraz będziemy otwierać, wszystkie młode, które zaraz, mam nadzieję, że zobaczymy, będą albo Yellow Belly, albo Spectre. A w tym cudownym wężu musimy potwierdzić kolejny alleliczny gen z grupy Yellow Belly, czyli asfalt, bo to jest naprawdę dla mnie mega ważne. Mamy tutaj 10 wspaniałych jajek. Jak widzicie, bardzo łatwo odchodzą już od siebie, więc są gotowe na to, żeby je naciąć. Bierzmy się do pracy. W tym szczególnym wypadku z tych nożyczek dzisiaj zrezygnujemy, bo muszę naprawdę wiedzieć, co tutaj się dzieje, więc te nożyczki posłużą nam dzisiaj do nacinania. Trochę więcej pracy, trochę więcej zajawki, ale zobaczymy, co w nich siedzi. Uuu, słuchajcie, ale jestem podjarany, je już tutaj czuć. To już ogólnie byłaby chwila, chwila, moment. Jest jeszcze jedna mega ważna sprawa. Otóż ostatnie nacinanie jajek pokazało mi, że w tym roku potrzebują troszeczkę więcej czasu do inkubacji, więc do jeszcze 56 dni dołożyłem aż 5. Czy wy w ogóle kumacie, jaka to jest dla mnie katorga? Poważnie, koniecznie dawajcie mi znać w komentarzu, czy dalibyście radę wyczekać dodatkowych 5 dni. Po 56, czyli razem 61 dni. Dobra, nacinajmy, bo ja jestem naprawdę mega ciekawy, co tu się dzieje. Łohohohoho. Dobra, bierzemy się do dzieła.
Zaglądnijmy tu. Zobaczcie sobie. Mamy ogólnie najprawdopodobniej albo Yellow Belly, albo Specter. Nie widzę tutaj Freewaya lub Parkwaya, czyli asfalt Yellow Belly lub asfalt Specter. Na tym zależy mi najbardziej. Dzisiaj będzie albo smutno, albo naprawdę mega wesoło. Kolejne jajeczko. Ręce mi się trzęsą. Poważnie, ręce, o ja, dawaj. Freeway, freeway. Freeway. Lub chociaż Parkway. Proszę, niech będzie chociaż Parkway. Dobra. Zaglądnijmy tu. Dobra. Okej. Yellow Belly lub Specter. Może z Fire'em. O kurde. Ale dalej nie mamy tego, co interesuje mnie najbardziej. O Boże, o Boże, o Boże, o Boże. Dobra. 10 jaj to jest naprawdę dużo do sprawdzenia. Uff. Tnijmy kolejne. Uuu. Słuchajcie. Kolejny. Kurde, albo Yellow Belly, albo Specter. Zobaczymy. Jak nie potwierdzę tego, to powiem wam szczerze, że no będzie mi smutno, bo no mam jeszcze jedną samicę po tym dżentelmenie. O kurde, dobra. Bierzemy kolejne jajeczko. Kolejne jajeczko. No. Uuu. O kurde. Jest coś. Mamy tutaj, podejrzewam, że bez pastela, Specter lub Yellow Belly z Fire'em. O kurde. O, ale to są emocje. Poważnie, naprawdę kosmiczne emocje. Dobra, kolejne jajo. Uuu, one są już rewelacyjnie zapadnięte, naprawdę mocno zapadnięte. Musimy zrobić tak, żeby nie uszkodzić żadnego malucha.
O ja, co tu się dzieje? Poważnie. Poważnie. 4 jaja i na razie nie zobaczyłem tego, co chcę. Słuchajcie. Kurde, to jeszcze może być Enchi tak naprawdę. Wszędzie. No nie mamy tutaj na razie tego, co mnie interesuje. Żadnej super formy. O ja. Jeszcze 5 jaj. Jesteśmy na półmetku. I nic. O, <laughs> poważnie. Mi już całe serce bije. Co tu się dzieje? Dobra. Kolejne jajo. Bierzmy to. Zobaczmy. Zobaczmy, co tu się dzieje. Co tu się dzieje? Parkway lub Freeway. Wolałbym Freewaya. Ale z Parkwaya też będę zadowolony. Jedziemy. Spore nacięcie, żeby nie było żadnych, wiecie, niejasności. Dobra, zerkam. Kurde. Znowuż Specter lub Yellow Belly. Powiem wam tak szczerze, że zaczynam tracić nadzieję. Ja. Powaga, czy to kolejny raz, tak jak z tymi białasami? I tym razem nie potwierdzi się statystyka? Czy to tak będzie wyglądać? O w mordę. Dobra. Uff. Okej, weźmy to takie mega zapadnięte. O. Dobra. Ciach. I kolejne duże okno. Ciśniemy. Ciśniemy i zobaczmy. Damn it. Poważnie. Dalej nic nie widać. Nic nie potwierdza mi genów. Uff. Czyżbym miał takiego pecha? Zostały 3 jaja. Słuchajcie, zostały 3 jaja. Może być wszystko albo nic. Powaga. O ja, o ja. Czy to będzie największy zawód w tym sezonie? Jeszcze sporo jaj w inkubatorze. Ale naprawdę mega liczyłem. Mega liczyłem na ten znios. 3 jaja. Czy się to potwierdzi? Dobra, weźmy to największe. Bierzemy największe. Uuu, będziesz moim szczęśliwcem? Będziesz moim szczęśliwcem, czy nie? O ja. Pierwszy sezon tego samca. Dobra, jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Trochę krewki, ale to nic.
Słuchajcie, duże, fajne combo. Pastel, Fire, możliwe, że Enchi, Specter lub Yellow Belly. Znaczy może nie ma tutaj Fire'a. Zostały dwa jaja. Dwa ostatnie jaja. Słuchajcie. O nie. W poniedziałku chyba raczej nie zacznę torpedowo. To znaczy, kurde, no z jednej strony wiecie, to jest tak, że są te młode, są te jaja, człowiek się cieszy, jest wszystko ok. Zdrowe, fajne, powinno wszystko wyjść naprawdę pierwszorzędnie. Nie powinno być problemu. Ale mimo wszystko w rozmnażaniu odmian barwnych, realizacja pewnych projektów, założeń, celów, to jest miazga, nie? Dobra, jedziemy. Kolejne jajo. Super, rewelka. Jedna super forma. Jedna super forma. Piękny wężyk, śliczny wężyk, ale to ciągle nie to, czego szukamy. Ja. I ostatnie. Kurde, ja naprawdę potrzebuję waszego wsparcia, więc dawajcie łapy w górę, bo no nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to się skończy. <laughs> Bomba. Ostatnie jajo. Żadnego supera. Poważnie. Ostatnie. Ostatnia moja szansa na potwierdzenie genów. Jeżeli nie, no to cóż, człowiek uczy się całe życie. Dam, dam. Zróbmy to. Zróbmy to. Siedź tam. Siedź tam, proszę cię. Siedź tam. Nie siedzi. Słuchajcie, nie siadło. Poważnie nie siadło. Mamy Enchi, może Fajera. Specter na pewno lubię Yellow Belly, tutaj też jest. O, ale nie ma supera. Słuchajcie, nie ma supera, więc powiem wam tak szczerze. Zanim włożymy jaja do inkubatora, kurde, no to jest takie nieszczęście w szczęściu, tak? Widać, że młode są ładne, są piękne, z fajnym potencjałem, ale niestety w tym samcu wiem już na pewno, że w tym samcu, w tatusiu tych młodych i młodych z jeszcze jednego łączenia nie mamy asfalta. Słuchajcie, nie wierzę w cuda. Przy 10 jajach gen powinien się potwierdzić. Nie ma tak, że może być, może nie być. Statystyka to statystyka. Ona jest nieubłagana. Oczywiście możemy mieć więcej szczęścia lub mniej szczęścia, ale przy 10 jajach ten samiec Powinien się potwierdzić. I teraz wiem już na pewno, że w nim niestety nie ma asfalta. Człowiek uczy się całe życie. Najważniejsze to wyciągać odpowiednie wnioski. Ostatni rzut na te jajeczka. 10 pięknych jaj, które właśnie wracają do inkubatora, żeby sobie spokojnie wchłonąć to, co mają wchłonąć, wyjść, później przejść pierwsze wylinki na rozkarmianie i będą piękne, młode. Dla Was na pewno, chyba że coś mnie wyjątkowo zauroczy, to sobie zawsze jakiegoś holdbaczka mogę zostawić. Kurde, no. Słuchajcie, poniedziałek. Zaczęliśmy tydzień naprawdę mega rewelacyjnym zniosem, który niestety nie potwierdził mi genetyki tego samca, więc ja już na pewno skreślam asfalta w tym samcu. Jest to samiec Enchi, sprawdzony, może trafi do oferty, może komuś się przyda. Zobaczymy. Piękne jaja, super poniedziałek, uwielbiam tak zaczynać tydzień, masa emocji i tych dobrych, i troszeczkę zawodu, no ale co zrobić? Takie jest życie. Tyle ode mnie. Widzimy się w czwartek. Pamiętajcie, w niedzielę z tymi, co przybędą na Terra Aqua w Gliwicach, 11 czerwiec, niedziela. Tam będę z pięknymi boasami. No i oczywiście z masą uśmiechu. Podbijajcie, zbić pionę, pogadać. A tu macie odcinek z tym samcem, tu ten, co podpowiada wam YouTube. Tyle ode mnie. Trzymajcie się. Hej!